Śląsk otrzymał w dniu Święta Lipcowego wielki obiekt sportowy. sto tysięcy widzów zapełniło trybuny pięknego stadionu zbudowanego w Śląskim Parku Kultury. Samoloty sportowe zrzucają kwiaty na publiczność. Uroczystości otwarcia dobiegają końca. Jako pierwszy mecz na nowym stadionie rozegrano międzypaństwowe spotkanie między reprezentacjami Niemieckiej Republiki Demokratycznej i Polski. Polacy grają w białych koszulkach. Nasi piłkarze byli tak wzruszeni nowym obiektem sportowym, że strzelili sobie samobójczą bramkę. A gościnność posunęli tak daleko, że przegrali mecz dwa zero.